Nigdy nie czytałem takiej książki, w której bohaterem jest chłopiec, który jest niepełnosprawny umysłowo, chociaż tak naprawdę to on jest sprawniejszy od nas wszystkich, ale mam pewne doświadczenia związane z graniem takich postaci i te doświadczenia przełożyłem tutaj do tej książki. Ta następna jest również ciekawa. Rico, Oskar i złamanie serca, a jest jeszcze trzecia. Ta książka jest inna, choćby przez to, że książki pisane dla dzieci czy dla młodzieży zazwyczaj są bardzo poprawne. Ta nie jest poprawna. I ta niepoprawność łamie pewne utarte schematy, ale tym lepiej, bo jest bliższa życia, bo jest bardzo, bardzo prawdziwa i niezwykle przez to wzruszająca, ale też pełna zaskakujących zwrotów akcji, no i bardzo, bardzo ciekawa. Myślę, na tym polega sukces Andreasa Steinhöfela, że on fantastycznie rozpoznał sposób myślenia takiego młodego człowieczka. No bo przecież napisał to dorosły człowiek, ale słuchamy i czytamy tę książkę, jakby to napisał właśnie Rico i przez jego pryzmat oglądamy ten świat i próbujemy go zrozumieć. I dlatego ta książka jest taka niezwykła. Kiedy nagrywałem pierwszą część Rico, Oskar i głębocienie, pamiętam taką, taki moment, kiedy <clears throat> musieliśmy przerwać nagranie, bo, bo nie byłem w stanie dalej czytać, bo ścisnęło mi gardło i w oczach pojawiły się łzy i nie mogłem czytać, bo to było bardzo nieprofesjonalne z mojej strony, ale nie, nie, nie dałem rady. Z drugą książką poradziłem sobie już lepiej, chociaż też miałem chwilę <laughs> wzruszenia i, i, i takiego momentu, że to zdaje się um, przekroczyło trochę granice um, normalnego e, czytania książki, czytania audiobooka. E, ale to dlatego, że ta książka jest naprawdę zupełnie inna. Cały cykl jest, jest y, inny niż wszystko, co do tej pory czytałem. I to, że się poryczałem, Nie wstydzę się tego. Mogę polecić tę książkę absolutnie każdemu. To na pewno jest książka nie tylko dla dzieci, nie tylko dla młodzieży, to na pewno jest książka dla wszystkich, zdecydowanie dla wszystkich. Wszystkich, którzy chcą przeczytać czy posłuchać czegoś innego, trochę innej literatury niż zwykle, ale też niezwykle frapującej i wciągającej. Zapraszam.